Hej, hej, siemanko! Z tej strony Deiv z kanału DMD. Witam was w takim pierwszym coverze na tym kanale. Z mojej strony. Ogólnie chciałem tą piosenkę dedykować mojej Iskierce, dziewczynie. To jest niedługo w sumie walentynki i to jest dla niej, będę miał osobisty prezent wtedy dla niej. Ale chciałbym po prostu, żeby ta piosenka była dla wszystkich zakochanych. Trafiła. Więc po prostu bez zbędnego przedłużania lecę z tym coverem. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. I co? Miłego słuchania. Piosenkę pewnie znacie. A ja zobaczę, jak mi to wyjdzie. Tylko sobie zmniejszę, żeby to mniej więcej było widać, bo to o. Będzie tak. Na zewnątrz mgła, tylko ziąb i deszcz, a dla mnie świat w ciepłym świetle świec. Powietrze ma elektryczny smak. Chciałbym tak trwać nawet 1000 lat, bo jesteś ty, znów przy mnie budzi się, bo jesteś ty i wciąż czuję, że bo jesteś ty, cóż więcej mógłbym chcieć, bo jesteś tu i proszę zostań już. Ja chciałbym tak zawsze biec pod wiatr, nie liczyć dni, ciągle zmieniać twarz, sprawić, by czas wciąż omijał mnie. Wszystko to już Dziś nie liczy się, bo jesteś ty. Zaczyna ze mną dzień, bo jesteś wciąż, gdy zaczyna się noc. Już wszystko mam, cóż więcej mógłbym chcieć, bo jesteś tu i zawsze tu bądź, bo jesteś ty. Mam nadzieję, że ogólnie Wam się ten cover spodobał. Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał i główny kanał. Lajkujcie, komentujcie, polecajcie kanały znajomym i podajcie na inne materiały. I takie kilka słów dla mojej Iskierki. Iskierko, wiesz, że zawsze Ci pomogę ze wszystkim. Wiesz, że mi na Tobie zależy i że Cię kocham. Uważaj na siebie, proszę, i wiesz, że na mnie zawsze możesz liczyć. I dobra, trzymajcie się, cześć, na razie.